On this railway adventure, Switzerland's high and mighty Alps, the origin of meringue, Sherlock Holmes and Professor Moriarty, all on the Brünig Cog Railway.
W tym odcinku kolejowych przygód będziemy podróżować kolejką Brünig-Cog w szwajcarskich Wysokich Alpach. Dowiemy się, gdzie powstały pierwsze ciastka bezy i odwiedzimy miejsce, w którym Sherlock Holmes spotkał się z profesorem Moriarty.
Hi, I'm Bernie Kopell. Just up the tracks, yodeling hikers and the thundering Reichenbach Falls.
Ja mam na imię Bernie Kopell i będę waszym przewodnikiem. Tuż przed nami słychać głosy jodłujących oraz szum wodospadu Reichenbach.
Join me for a fantastic adventure from Lucerne to Interlaken on Railway Adventures Across Europe.
Zapraszam do odbycia wspólnej przejażdżki z Lucerny do Interlaken.
The railways through Switzerland's magnificent Alps are among the most spectacular in Europe.
Linie kolejowe w szwajcarskich Alpach są jednymi z najbardziej widokowych w Europie. Nasza kolejowa przygoda rozpoczyna się w Lucernie, szwajcarskim mieście, które jest stolicą kantonu o tej samej nazwie.
Our railway adventure begins in Lucerne, Switzerland, the capital city of the Swiss canton or state. As we travel the forty-five miles to Interlaken, we'll take a narrow-gauge railway upgrade so steep that rack and pinion traction is essential.
siedemdziesięciodwukilometrową trasę z Interlaken odbędziemy wąskotorową kolejką, która pokonuje tak strome wzniesienia, że konieczne jest użycie mechanizmu zębatkowego. Popłyniemy również statkiem parowym, zwiedzimy szwajcarskie Muzeum Transportu i wyjedziemy naziemną kolejką linową na jeden ze szwajcarskich wysokich szczytów alpejskich.
We'll board a nostalgic paddle steamer, visit the Swiss Transport Museum, and ride an aerial cableway to one of Switzerland's highest summits.
Za każdym zakrętem czeka na nas coś nowego, na przykład tunel Loper, góra Pilatus i wodospad Reichenbach, gdzie Sherlock Holmes odbył swoją śmiertelną walkę z profesorem Moriarty.
Adventure is around every bend, including the Loper Tunnel, Mount Pilatus, and Reichenbach Falls, where Sherlock Holmes had his legendary death struggle with Professor Moriarty.
Będziemy podróżować kolejkami Brünig, Luzern-Stans, Engelberg, naziemną kolejką linową Reichenbach i Brienz Rothornbahn.
We'll see all this and more as we travel the Brünig Railway and take intriguing side excursions by the Lucerne-Stans-Engelberg Railway, the Reichenbach Falls Funicular, and the Brienz-Rothorn Bahn Railways.
Zapraszamy do wagonu. Niedługo ruszamy.
All board for cogging the Alps!
Our railway adventure from Lucerne, Switzerland to Interlaken is about forty-five miles on the system's narrow-gauge Brünig Railway.
Nasza licząca mniej więcej siedemdziesiąt dwa kilometry trasa łączy dwie szwajcarskie miejscowości, Lucernę i Interlaken.
The route is well traveled by tourists and is the direct rail link between Lucerne, located in the heart of Switzerland, to Interlaken in the Bernese Oberland or High Alps to the south.
Pokonujemy ją wąskotorową kolejką Brünig. Często uczęszczana przez turystów trasa jest bezpośrednim kolejowym połączeniem pomiędzy Lucerną leżącą w sercu Szwajcarii i Interlaken leżącym w Alpach w rejonie Oberland.
The Brünig became a part of the Swiss Federal Railway System in nineteen oh three and was originally steam-powered.
W tysiąc dziewięćset trzecim roku Brünig stały się częścią szwajcarskich kolei państwowych. Najpierw pociągi były napędzane parą, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym trakcję zmieniono na elektryczną.
In nineteen forty-one, the line was converted from steam to electric. It's the only Swiss federal line where the steep mountain grades through the Alps require rack and pinion traction.
Jest to jedyna w obrębie kolei państwowych linia, która przebiegając przez strome góry wymaga użycia mechanizmu zębatkowego.
We'll see that later, outside Sarnen.
Zobaczymy to później, gdy wyjedziemy z Sarnen.
This railway line is different from most narrow-gauge railways, since it was designed to be a major route between northern and southern Europe.
Ta linia kolejowa różni się od innych linii wąskotorowych, ponieważ miała być główną trasą łączącą północną i południową Europę, została zaprojektowana w taki sposób, aby mógł po niej kursować regularny pociąg.
It was created with long sweeping curves and a high-speed track, just like a standard gauge railroad.
Stąd długie, łagodne zakręty i tory mozolnie wspinające się w górę po zboczach górskich.
But the narrow track of the Brünig makes it easier to maneuver the high mountains of Switzerland. The railway line never became the primary artery linking Europe, but it is a popular route. Each year, thousands of tourists enjoy taking the scenic train past lakes, through mountains, and over the Brünig Pass.
Każdego roku tysiące turystów zachwyca się malowniczą trasą wiodącą wśród jezior i gór i przekraczającą przełęcz Brünig.
In Lucerne, the train and boat stations are situated directly across the street from each other.
Stacja kolejowa i przystań są w Lucernie usytuowane dokładnie po przeciwnych stronach ulicy.
Here we'll board a steam paddle boat for a tour of Lake Lucerne before taking the train.
Zanim rozpoczniemy podróż pociągiem, wsiądziemy na parowiec, który zabierze nas na wycieczkę po jeziorze Lucerńskim.
The lake winds for twenty-eight miles southeast of the city, deep into the Alps of central Switzerland.
Rozciąga się ono na długości czterdziestu pięciu kilometrów w kierunku południowo-wschodnim, wchodząc głęboko w Alpy centralnej Szwajcarii.
The nostalgic paddle steamers feature comfortable decks and restaurants and are a graceful link to the villages that dot the shore.
Wywołujące nostalgiczny nastrój, wyposażone w wygodne pokłady i restauracje, parowce stanowią dogodne połączenie pomiędzy rozsianymi na brzegu jeziora wioskami.
This is one of Switzerland's most scenic regions. The locals call Lake Lucerne the Vierwaldstättersee, which means Lake of the Four Forest Cantons.
Jest to jeden z najbardziej malowniczych obszarów Szwajcarii. Miejscowi zwą to jezioro jeziorem czterech kantonów, ponieważ otaczają go aż cztery z dwudziestu sześciu kantonów.
Four of Switzerland's twenty-six cantons, or states, surround the lake with their forests, meadows, and woods. The city of Lucerne is the capital of the canton Lucerne.
Lucerna jest stolicą kantonu o tej samej nazwie. Jest to stare, atrakcyjne dla turystów miasto, otoczone i strzeżone przez mur obronny i wieże obserwacyjne, które zostały wybudowane w czternastym wieku.
It's an attractive and interesting place with an ancient past. Here the bridges, flowers, and fountains are preserved by walls and watchtowers that date back to the fourteenth century.
Lucerna powstała wokół klasztoru benedyktynów. Niebawem stała się ważnym centrum komunikacyjnym.
Lucerne grew up around a quiet Benedictine convent and eventually became an important Route. In the center of town, medieval covered bridges span the River Reuss.
W centrum miasta średniowieczne mosty łączą brzegi rzeki Reuss.
The city is also home of the Swiss Transport Museum.
W Lucernie znajduje się również Szwajcarskie Muzeum Transportu.
It takes an entire day to tour the twelve buildings, all dedicated to transportation history.
Trzeba poświęcić cały dzień, aby zwiedzić dwanaście budynków, w których umieszczone są zbiory muzeum.
Here a journey through time can be taken by land, sea, and air.
Można tutaj podróżować w przeszłość po lądzie, wodzie lub w powietrzu.
It's the largest museum of its kind in Europe.
To największe tego typu muzeum w Europie.
For us, the next mode of transportation is rail.
Naszym następnym środkiem transportu jest kolej.
At Lucerne Station, the Brünig Railway train is ready for boarding.
Pociąg kompanii Brünig stoi już gotowy na peronie dworca kolejowego w Lucernie.
The adventure takes us over the famous Brünig Pass and on a series of side trips between Lucerne and the Bernese Oberland.
Nasza trasa wiedzie przez słynną przełęcz Brünig aż do rejonu Oberland i Alp Berneńskich. Na dworcu w Lucernie żegna nas grupa jodłujących trampów.
A yodeling band of hikers serenade us as we depart. Climbing out of Lucerne Station, the Brünig Railway passes the busy locomotive sheds and rail car sidings as we head for our first destination, Hergiswil.
Mozolnie wyjeżdżając ze stacji pociąg nasz mija hangary dla lokomotyw i bocznice kolejowe. Naszą pierwszą docelową miejscowością jest Hergiswil.
Leaving town, the train sweeps down close to the lakeshore, hugging the base of Mount Pilatus.
Po opuszczeniu miasta trasa pociągu wiedzie wzdłuż brzegu jeziora u podnóża masywu Pilatus.
A train that goes nearly straight up, aerial cable cars, and central Switzerland's highest summit when we return.
Oto pociąg, który jedzie prosto do góry jak kolejka linowa na najwyższy szczyt w centralnej Szwajcarii.
We're back on Switzerland's Brünig Railway.
Jesteśmy z powrotem na trasie Brünig. Pociąg skręca i wjeżdża na stację Hergiswil.
The train turns inland and then rolls into Hergiswil Station.
Na stacji stoją czerwone pociągi należące do prywatnej kompanii o nazwie Luzern Stans Engelberg, które gotowe są do przewiezienia pasażerów w głąb doliny Engelberg.
At the station, the bright red trains of the privately owned Luzern Stans-Engelberg Railway Line, or the L S E, are ready to take passengers deep into the Engelberg Valley. Here we'll board the L S E for a quick side trip to Engelberg and Mount Titlis.
Przesiądziemy się do jednego z tych pociągów, aby zrobić krótką przejażdżkę do Engelberg i Titlis. Engelberg jest górskim kurortem, którego historia sięga tysiąc sto dwudziestego roku, kiedy to zbudowano tutaj opactwo benedyktynów.
Engelberg is a resort and mountaineering town whose roots are tied to a Benedictine abbey founded in eleven twenty.
Dzisiaj jest to miasteczko z wieloma przytulnymi hotelami i bogatym centrum handlowym.
Today, shopping areas and comfortable hotels characterize the town. From the terminal in Engelberg, it's a short walk to the base station of the Titlis Aerial Cableway, a main attraction for both locals and tourists.
Z dworca Engelberg tylko krótki spacer dzieli nas od stacji kolejki linowej w Titlis. Kolejka jest główną atrakcją zarówno dla turystów, jak i mieszkańców.
It carries passengers to central Switzerland's highest summit at Mount Titlis.
Jej wagoniki w ciągu czterdziestu pięciu minut wynoszą pasażerów na szczyt Titlis, najwyższy szczyt w centralnej Szwajcarii.
Towering ten thousand feet above sea level, the mountain is a popular ski center in winter.
Wznosząca się na wysokość trzech tysięcy dwustu czterdziestu dwóch metrów nad poziom morza góra jest popularnym miejscem do uprawiania sportów zimowych.
The cable car journey to the summit is forty-five minutes through ever-changing scenery. On the first leg of the trip, four passenger gondolas pass green meadows, lakes, and alpine glaciers.
Na pierwszym odcinku pasażerowie przewożeni są czteroosobowymi gondolami, które unoszą się nad łąkami, jeziorami i lodowcami alpejskimi.
Then we change to forty passenger cabin and continue past glacier crevasses and frozen falls as we sail on to the summit.
Następnie przesiadamy się do czterdziestoosobowych wagoników kolejek, które wynoszą nas na sam szczyt.
The panorama from the high alpine sun terraces offers spectacular views of the Bernese Oberland mountain chain.
Panorama roztaczająca się ze szczytu na cały rejon Alp Berneńskich z jego licznymi łańcuchami górskimi jest wspaniała.
From this vantage point, the sheer, vast peaks are revealed.
To bardzo dogodny punkt obserwacyjny.
Back on the Brünig Railway and beyond Hergiswil, the line burrows inside the thirty-six hundred foot long Loper Tunnel, the longest of the thirteen tunnels between Lucerne and Interlaken.
Jesteśmy z powrotem w kolejce Brunik. Wyjechaliśmy z Hergiswil i wjeżdżamy do liczącego jedenaście kilometrów długości tunelu Loper. Jest to najdłuższy z trzynastu tuneli na trasie pomiędzy Lucerną a Interlaken.
At the end of the tunnel, a glorious view of the Bay of Alpnach waits.
Na końcu tunelu czeka na nas przepiękny widok roztaczający się na zatokę Alpnach.
The train glides along the western shore of the bay before reaching Alpnachstad.
Pociąg podąża wzdłuż zachodniego brzegu zatoki, docierając do miasteczka Alpnachstad.
At the town, there's an opportunity for more alpine adventure.
Stąd można wybrać się kolejką Pilatus na górę o tej samej nazwie, wznoszącą się na około dwa tysiące sto metrów nad poziom morza.
This time, it's a side trip to the top of Mount Pilatus, some seven thousand feet above sea level.
Ta wysokogórska linia kolejowa została zbudowana jako pierwsza.
The dramatic trip on the Pilatus Railway was an engineering first. In eighteen sixty-three, a Swiss engineer named Niklaus Riggenbach took out a patent for a new method of operating trains up grades steeper than what was thought possible at the time.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku szwajcarski inżynier Niklaus Riggenbach opracował nową metodę budowy linii kolejowych na bardzo stromych zboczach górskich.
Following Riggenbach was another brilliant engineer named Locher.
Wykorzystując tę metodę, inny doskonały inżynier nazwiskiem Locher zbudował linię kolejową z Alpnachstad na szczyt masywu Pilatus.
He envisioned and built the route from Alpnachstad to the summit at Pilatus.
Pokonując różnicę wzniesień rzędu tysiąca sześciuset metrów, pociąg musi przebyć pięć kilometrów.
To make the fifty-three hundred foot ascent, the train travels less than three miles at a maximum grade of forty-eight percent, or one in two.
Maksymalny kąt nachylenia wynosi czterdzieści osiem procent.
The original steam-powered trains climbed the track in seventy minutes.
Oryginalna kolejka parowa pokonywała ten dystans w ciągu siedemdziesięciu minut. Dzisiaj kolejka elektryczna pokonuje tę samą trasę w trzydzieści minut.
Today's electric trains make the trip in thirty minutes.
Woodland areas give way to rocky mountain terrain.
Obszary zalesione ustępują miejsca skałom.
Near the summit, the rail line winds its way around a high peak at Pilatus named Isel.
Tuż pod szczytem kolejka zaczyna gwałtownie się wznosić, opasując jeden ze szczytów masywu zwany Esel.
Here the tracks circle around limestone rocks on the face of a sheer precipice.
Kolejka wspina się tutaj po wapiennych skałach tuż nad rozległą przepaścią. Po pokonaniu ostatnich stu metrów na szczycie Esel czeka na podróżnych nagroda w postaci zapierającego dech widoku pokrytych lodem i śniegiem odległych o pięćdziesiąt sześć kilometrów na południowy zachód szczytów Alp Berneńskich.
After climbing the last three hundred feet to the top of Isel, the reward is another incredible view. The ice-mantled peaks of the Bernese Oberland, thirty-five miles southwest, are clearly visible. The summit at Pilatus is a very comfortable place, with terraces, restaurants, and hotels.
Na szczycie Pilatów znajdują się liczne tarasy widokowe, restauracje i hotele.
When we continue, we'll discover the origin of meringue and the scene of Sherlock Holmes' death struggle with Professor Moriarty.
Niebawem poznamy historię powstania ciastek Bez i odwiedzimy miejsce, w którym Sherlock Holmes stoczył z profesorem Moriarty walkę na śmierć i życie.
Sarnen is the next stop on Switzerland's Brünig Railway. This intimate Swiss village is the capital of its canton, or state of Obwalden.
Następnym przystankiem na trasie Brünig Railway jest Sarnen. Ta malownicza miejscowość jest stolicą kantonu Obwalden.
Sarnen's historic parish church of Saint Peter and Paul was rebuilt between seventeen thirty-nine and seventeen forty-two.
Historyczny parafialny kościół pod wezwaniem Piotra i Pawła został odbudowany w latach tysiąc siedemset trzydziestym dziewiątym do tysiąc siedemset czterdziestego drugiego.
Its presence provides Sarnen's old-world atmosphere.
Przywołuje on starą atmosferę Sarnen.
The public records office here preserves Switzerland's history.
Miejscowe biuro meldunkowe przechowuje historię Szwajcarii.
From the Witch Tower Monument to the town hall, details of Switzerland's past are displayed throughout the town.
W mieście na każdym kroku można się natknąć na zabytki, od wieży czarownic po ratusz. Pochodząca z tysiąc czterysta siedemdziesiątego roku Biała Księga jest najstarszą istniejącą kroniką opisującą odzyskanie niepodległości i konfederację w Szwajcarii w trzynastym wieku.
The White Book, dating from fourteen seventy, is the oldest existing chronicle that details the history of the Swiss liberation and confederation in the thirteenth century. It's also the principal source for the legend of William Tell.
Jest ona również głównym źródłem legendy o Wilhelmie Tellu.
Back on the train, we skirt the eastern shore of Lake Sarnen and pass the small town of Sachseln.
Następny etap naszej podróży prowadzi wzdłuż wschodniego brzegu jeziora Sarnen przez małe miasteczko Sachseln do wioski Giswil leżącej na drugim krańcu jeziora.
At the other end of Lake Sarnen is the village of Giswil. From here, the train uses the rack and pinion system to climb up the steep mountains.
Od tego miejsca mechanizm zębatkowy jest wykorzystywany w celu umożliwienia kolejce mozolnego wspinania się po stromych zboczach.
The cogwheels of the locomotive engage a rack between the rails, actually pulling the train up and along.
Koła lokomotywy zazębiają się o łańcuch umieszczony pomiędzy torami, powodując tym samym posuwanie się pociągu do przodu.
The train climbs at a grade of one in ten as it moves over the valley of Sarner Aar.
Pociąg wspina się powoli ponad dolinę Sarner Aar.
At a higher basin of the valley, we reach Lake Lungern.
Od jeziora Lungern, położonego w wyższej części doliny, pochyłość terenu maleje i specjalny mechanizm zębatkowy nie jest już potrzebny.
As the gradient eases, the cog wheels are no longer needed and the train climbs more gradually.
Pociąg stopniowo pnie się w górę.
The engine switches back to the cog wheel rack and we run into the Brünig-Hasliberg station at the summit of Brünig Pass.
Silnik znów pracuje tak jak poprzednio i powoli wjeżdżamy na stację Brunig-Hasliberg pod przełęczą Brunig.
Here we wait for the train from Meiringen to pass.
Czekamy tutaj na przyjazd pociągu z Meiringen.
So far, we've climbed nearly seventeen hundred feet in six miles.
Nasz pociąg wspiął się dotychczas o mniej więcej pięćset metrów na odcinku dziesięciu kilometrów.
But this is moderate compared to the descent down the valley of Aar.
Jest to średnia stromizna w porównaniu ze spadkiem zbocza na drodze prowadzącej do doliny rzeki Aar.
The railway runs nearly straight down the rock wall that forms the northeast side of the valley.
Tory kolejowe biegną tam prosto w dół po skalnej stromiźnie, która formuje północno-wschodnią ścianę okalającą dolinę.
Then it passes under the ridge at Hasliberg through dense trees and mountain slopes. All the way, the train maintains a speed of about twenty miles an hour, even on the steepest of grades.
Następnie biegnie pod łańcuchem Hasliberg pośród gęsto porośniętych drzewami zboczy górskich. Na całej trasie, nawet na najbardziej stromych odcinkach, pociąg jedzie ze stałą szybkością około trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę.
Keeping tightly on the Swiss train schedule, the steep three-mile stretch from Brünig-Hasliberg to Meiringen is completed in eleven or twelve minutes.
Ze szwajcarską dokładnością pociąg pokonuje liczący cztery i osiem dziesiątych kilometra odcinek z Brunig-Hasliberg do Meiringen w jedenaście do dwunastu minut.
Once off the rack and pinion, the train accelerates across the valley floor.
Bez potrzeby używania mechanizmu zębatkowego pociąg przyspiesza, jadąc wzdłuż doliny.
Pulling into Meiringen, we pass the locomotive and carriage repair shops.
Wjeżdżając na stację w Meiringen, mijamy kolejowe warsztaty naprawcze.
The town of Meiringen is small but busy.
Meiringen jest małym, ale za to bardzo ruchliwym miasteczkiem.
Its quaint old houses, churches, and back streets have a claim to fame, meringue.
Jego niezwykle oryginalne stare domy, kościoły i boczne uliczki mają powód do sławy.
A Swiss chef named Gasparini invented meringue. They're made of egg whites and sugar.
Są nimi ciastka bezy. Szwajcarski szef kuchni nazwiskiem Gasparini był ich twórcą.
Sometimes used to top pies, the Swiss and the French make them into cakes filled with fruit.
Robi się je z białka jajek i cukru. Są czasami używane do dekoracji innych ciast. Szwajcarzy i Francuzi dodają do nich ponadto owoce.
But visitors come to Meiringen for more than just the meringue.
Turyści nie przybywają do Meiringen tylko po to, aby pokosztować bezy.
A fictitious character by the name of Sherlock Holmes brings them here.
Przyciąga ich tutaj również postać Sherlocka Holmesa. Meiringen ma nawet swoją własną Baker Street i hotel nazwany na cześć wielkiego detektywa.
Meiringen even has its own Baker Street and a hotel named in honor of a great detective. Each year, thousands of tourists travel by funicular railway to nearby Reichenbach Falls, where Mister Holmes and Professor Moriarty struggled to a supposed death.
Każdego roku tysiące turystów podróżuje naziemną kolejką linową do pobliskich wodospadów Reichenbach, gdzie pan Holmes i profesor Moriarty prowadzili zaciekłą walkę.
A plaque near the upper station commemorates the site.
Tablica pamiątkowa wmurowana niedaleko górnej stacji kolejki upamiętnia to wydarzenie i miejsce.
Stay with us for the fate of Sherlock Holmes and the strangest looking trains in Switzerland.
Pozostań z nami, aby śledzić losy Sherlocka Holmesa i zobaczyć najdziwniej wyglądający pociąg w Szwajcarii.
We'll continue up to Switzerland's Reichenbach Falls and the site of Sherlock Holmes' death struggle with the evil Professor Moriarty.
Udamy się do wodospadów Reichenbach na miejsce śmiertelnej walki pomiędzy Sherlockiem Holmesem a złym profesorem Moriarty.
When looking at the awesome drop from the falls, it's no wonder that the world thought the great detective fell to his death May fourth, eighteen ninety-one.
Obserwując groźny wodospad, nie trudno zrozumieć, że cały świat uwierzył w śmierć wielkiego detektywa w dniu czwartego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
But due to popular demand, Mister Holmes is still with us.
Pomimo to pan Holmes żyje w pamięci wielu.
Our train departs Meiringen and arrives in Brienz.
Nasz pociąg opuszcza Meiringen i zmierza z szybkością osiemdziesięciu kilometrów na godzinę do Brienz.
From here, the Brünig Railway is at a level fifty mile per hour run to the Brienz station.
W Brienz funkcjonuje również kompania Brienz Rothorn.
Across from the station is the lower terminal of the steam-operated Brienzer Rothorn Railway, known as the B R B.
Jest to ostatnia regularnie obsługiwana szwajcarska kolej parowa.
This is Switzerland's last regularly scheduled steam-operated railway. It's a mountain ascent up the Bernese Oberland or High Alps.
Teren wznosi się stopniowo aż do Alp Berneńskich.
The rail line first opened in eighteen ninety-two.
Pierwsza linia kolei została tutaj otwarta w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Its earlier years were economically uncertain.
Z początku linia nie była ekonomiczna.
During the First World War, service was suspended until nineteen thirty-one.
Podczas pierwszej wojny światowej linię zawieszono. Trwało to aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku.
Today, the railroad is a success, partly due to the nostalgic appearance of the train.
Dzisiaj kolej przynosi zyski, jest pełnym sukcesem. Częściowo na pewno z powodu wzbudzającego nostalgię wyglądu pociągu.
The locomotive's boilers are sharply inclined toward the chimney in order to keep them level on the steep grades.
Kocioł lokomotywy jest nachylony pod kątem ostrym w kierunku komina, aby zapewnić utrzymanie ich na tym samym poziomie przy pokonywaniu przez lokomotywę stromych zboczy.
The B R B is one of the only remaining Swiss steam trains.
Ta kolejka jest jednym z niewielu zachowanych pociągów parowych w Szwajcarii.
It makes a steep climb in its four-mile journey with an average grade of twenty-two percent.
Kolej pokonuje dystans sześć i cztery dziesiątych kilometra ze średnim nachyleniem stoków równym dwudziestu dwóm procentom.
Climbing begins as soon as it departs from Brienz. The train passes lush green meadows with widening views of the lake and surrounding mountains.
Mozolna wspinaczka zaczyna się zaraz po opuszczeniu Brienz.
It passes farm country, then plunges into the forested foothills of the Rothhorn Mountain.
Pociąg przejeżdża przez zielone łąki, z okien widać pobliskie jezioro i otaczające góry. Pociąg przejeżdża przez okolice usianą farmami, aby po chwili zanurzyć się w las porastający podnóże góry Rothorn.
At the upper station, the climb is rewarded by a glorious panorama of the Brünig Pass and the high Alps of the Bernese Oberland.
Na górnej stacji czeka na podróżnych nagroda w postaci wspaniałej panoramy z widokiem na przełęcz Brünig i Alpy Berneńskie.
From Brienz, the Brünig Railway passes the Lake of Brienz and into Interlaken Ost Station, the end of our forty-five mile railway adventure.
Interlaken jest ostatnim punktem naszej kolejowej przygody.
Along the forty-five miles of track between Lucerne and Interlaken, we've experienced a diversity of beauty, history, adventure, and charm.
Nasza podróż z Lucerny do Interlaken była pełna uroku i przygód. Mamy nadzieję, że się Państwu podobała. Bernie Kopell zaprasza do naszej wspólnej kolejowej wędrówki po Europie.
We hope you've enjoyed cogging through the Alps. I'm Bernie Kopell. Join me on the next Railway Adventures Across Europe.
Na podstawie tłumaczenia Doroty Gawryły opracował Roman Włodek. Czytał Marcin Kuźmiński.